Cześć. Podkład miał być matowy, ale coś nie pykło. Ale wygląda to fajnie, muszę wam powiedzieć. Całkiem nieźle. Teraz by się przydało jakiś kolorek może na to wrzucić. Idę zobaczę, co mam w jakichś zapasach farby w sprayu. Z takich pełniejszych puszek, żeby starczyło na to imadło, to zbyt dużego wyboru nie miałem. Albo czarny, albo niebieski. Ta jest cała. Wyprodukowana w 21 roku. No to troszkę poleżało. Tu końcóweczka z 19 roku. Tu jest cały satynowy z... No, przeterminowuje się w 27, także wypadałoby to zużyć. A to w 31 się przeterminuje, w 21 wyprodukowane. Niebieski czy błękitny? Niebieski czy błękitny? Błękitny. No i psiknąłem sobie sprayem. Teraz pousuwam taśmę, no i zostawię to na dobę, niech sobie ta farba stwardnieje. Wiadomo, że to będzie się rysowało, ale nie szkodzi. Ważne, że odświeżone. Tej rączki nie malowałem, bo to i tak się wytrze. Bez sensu. No i jutro wrócę do tematu i sobie je poskładam do kupy.
No i dobra, niech schnie. Opowiem Wam, że nawet fajny kolorek wyszedł. Całkiem nieźle. Pozostaje mi tylko skręcić. Niestety nie miałem czasu zakupić nowych śrubek, więc te do szczęk na razie pójdą stare, ale z czasem sobie wymienię. Także biorę się za skręcanie.
No i elegancko. Dopóki nowego blatu nie będzie, a jest w trakcie, to przykręciłem sobie tylko na dwie śrubki. Ładnie chodzi, płynnie. Nic więcej od imadła nie trzeba wymagać. Wygląda ładnie, oczywiście przez chwilę, bo zaraz tu się trąci, tam się trąci, tu się przyrysuje. Ale jestem zadowolony. Ode mnie na dzisiaj to tyle. Dzięki, trzymajcie się, cześć.